Musisz zdecydować, jak daleko jesteś od mikrofonu, bo ja nie mam siły zmieniać ci głośności za każdym razem, jak strzelasz w kogoś.
Jak strzelam w kogoś?
Tak, bo ty wtedy przysuwasz się do mikrofonu i mi uszka puchną.
To nie wiedziałem, to nie wiedziałem. To znaczy teraz na przykład, wiesz, ja mam piłeczki takie do żonglowania i sobie
O
Mhm.
podrzucam.
nie. Nie chcesz zostać żonglerem, menadżerem, Rafał, przypadkiem?
Jezu, zaraz zacznę strzelać chyba do ludzi.
<laughs>
A lepiej do stocznia, tych stoczniowców.
Tylko nie w instrybutor.
Ale to ja wam mogę powiedzieć, bo jest taki generalnie problem, bo trzema piłeczkami to się żongluje dość łatwo, to znaczy po prostu się da. Natomiast kolejnym krokiem nie jest cztery piłeczki, tylko de facto jest pięć piłeczek, bo jak ma się parzystą liczbę piłeczek, to się nie da tak fajnie żonglować. Więc jest trochę przypał, to znaczy, żeby żonglować czterema, to trzeba jakby po prostu podrzucać i łapać w jednej ręce dwie i w drugiej ręce też dwie. W praktyce no nie bardzo.
Już ci mówię. Aaa! W środku jest gościu. Z kuszą. Od razu przy mnie.
Na górze? Na górze?
Tak, na górze przy mnie od razu z kuszą był.
Pierdolę.
Gościa zabiłem na dole schody.
Jest obity, dwa, dwa razy dostał. Kurwa, ten też oberwał. Gdzie ty jesteś, Arek? Nie masz amunicji!
O Boże. No skończyło się ammo.
No. No dobra, ale gdzie ty byłeś przez całą tę akcję?
Bo generalnie na dole czekałem na kolejny. W sensie to jakby na dole byłem i on jakoś na górę doszedł, nie wiem gdzie. I w momencie, gdy powiedział Maker, że jest na górze, to już zacząłem biec na górę.
No, na dachu musieli wyskoczyć. Gdzieś, gdzieś na górze na dachu musieli. Drabina jest przecież na dach, tam z zewnątrz gdzieś. On weszedł po nim po prostu.
A.
Trzeba było górę w sumie trzymać po prostu. Okej. Okay.
Maker też zrobił a little trolling, bo ja się go pytam, gdzie są zwłoki, a ten kurwa wyskoczył.
This is nice. <laughs> Zaskoczył. Ale dlatego się dowiedziałem, że gościu wszedł na górę, tak? Tak to by nas kurwa tam rozjebał.
No i dowiedziałeś się, dostając bełt w głowę.
Dawaj, trzy, dwa, jeden, go. Kurwa.
A, kurwa!
Dobra, rotuję do was.
Nie wyjdzie okno na razie. No, jest na górze. Na górze jest, na górze.
Kurwa, nie wiem.
Jeden leży.
Jest drugi, czy nie?
Drugi jest od razu tutaj.
Drugi za plecach, na drugi na plecach.
Ten na plecach dostał.
Dostałem od niego, z moskita. Dzisiaj jeszcze raz zabiłem niego.
Oberwał, umarł, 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 umarł.
Plecy! Plecy! Dostał raz, dostał raz z oficera.
Okej, dobra.
Nice.
Jak kurwa dostał, jak dostał ode mnie za perkata i nie padł.
No.
Arek, jakieś fake info mi tu sprzedajesz.
Uppercut sto trzydzieści bije.
W ogóle, w ogóle to ja dostałem od tego gościa z Moskita. Tam...
Eee, rubber banding.
Kurwa!
Arek?
Headshot z Henry Martina.
A skąd?
Chyba z tego środkowego okna.
Przez okno widziałem gościa.
Nie wiem, czy nawet je otworzył.
Mhm. Otworzył, otworzył i zamknął.
Jebany.
Ja tam powinien być safe do podniesienia. Przynajmniej mam nadzieję, że się tak zrobiłem.
Hmm. Maker, patrzysz okna?
Mhm.
Nie wiem, kurwa. A, z tego.
Prawe okno. Uderzył mnie.
Oberwała. Ktoś podchodzi.
Tak, jest.
Powalony.
Nice.
Kurwa, ten z okna do mnie pruje.
Drugi, drugi, drugi. Dostał. Spalę się, zaraz się spalę.
Nie strajdowałem?
Romezik, Romezik, tutaj wchodzą, tutaj wchodzą z tej strony.
Dostała z Romero. Przy moim trupie jest typ, co dostał z Romero, potem dostał z uppercuta.
Dwóch, dwóch jest tutaj.
Co, co to jest?
Jestem trochę ciekaw, jak tutaj.
No.
O, o Jezu, to jest dobry spot. Bo tak sobie można wejść tutaj.
<laughs> Jest zajebisty w chuj.
<laughs> Zajebisty maker, nikt cię tam nie widzi.
Kurwa, nie wiem, gdzie ich kolegę wybombiliśmy.
Tutaj coś biega, nie wiem tylko po który, czy chyba tam za murem.
Może mi ktoś spingować, gdzie on leży?
Nie widzę, nie widzimy. Mówiłem ci, że nie widzę go kompletnie. Tutaj mamy przeciwników, zaraz obok tego.
No, na daszku są.
Jak na daszku. Kierunek, ping, kierunek. W którym daszku, okej.
Tu gdzieś. Na balkonie.
Okej, patrzę na ten balkon. O, pruje we mnie, pruje we mnie.
Nie mogłem pinga, bo to wiesz. Murek.
Dostał raz, ale nie padł.
Okej.
Wykurwił z tego daszku, wykurwił z tego daszku. Tu był, ale wykurwił.
Okay. Tędy się chyba nie da do środka wejść, Maker.
Yy, obok mnie, zaraz obok mnie, zaraz obok mnie, zaraz obok mnie. Próbuję się do was wycofać jakoś. Na zewnątrz jest, na zewnątrz jest.
Jak się nie da, jak się da.
Dasz radę tu jakoś podejść?
Ile metrów od ciebie, Arek?
Nie wiem ile metrów. Yy, tam, centralnie, centralnie tam na pingu.
W środku mi mignął gościu.
Nie wiem, czy to nie jest drugi team po prostu.
Drugi team.
Kurwa, ja bym chciał na compound wejść.
O! Dobra, wchodzę też do środka, wchodzę też do, do was do środka, próbuję. Ach, kurwa, ale mi wyjebał. Dalej z tego samego.
Co? Jak to ja już byłem niżej? Kurwa. No szkoda, że w dwójkę nie puszowaliśmy naraz. Eee.
Kurwa.
Rip.
Kurwa mać, seriously.
No tak to jest, jak się tak rozdzielamy w pizdu.
Tutaj oni podnoszą tego kolegę. No bo dwa teamy są, rozumiecie?
No to chyba znaczy, że tym bardziej powinniśmy być razem. Jak typów jest dwóch i się zamykają na compoundzie, to trzeba puszować razem. Typ ma fanning i... ten, kurwa.
W środku są, no nie?
W środku na drugim piętrze.
Nie, jeden chłop jest tylko w środku.
No, jeden w środku, ale z Fanningiem.
Jakbyśmy w trójkę weszli, to... No. Jest na górze. Biegnie już drugi, więc jak chcesz z tego na górze, no to próbuj teraz. Aha, dobra, próbujesz w ten sposób. Nie ruszaj się.
Poczekaj się.
Usłyszę.
Ilu ich?
Trzech, to inny team, no. To sorry.
Co tam? <laughs> Drzwi zamknij! Drzwi zamknij! Spierdalaj. O. O!
Na górze masz chłopa. Nie?
No ty, soon enough. O Jezu, ale będziesz widoczny z boku.
Bo i tak będziesz prawdopodobnie na strzała, ale... Masz apteczkę, masz apteczkę.
Tu leży, tu leży, tu leży.
Wiem, wiem, wiem. Mam nekromantę! Czekaj, to jest zamknięte. Widzę deskę.
Możesz tamtymi, możesz tędy podejść, no.
Mam life food? Nie.
Chuja skoczyłeś.
<laughs> Myślałem, że mi zwoltuje, tak? <laughs> To, to są guzik. Okej, który nie słyszy kroków na sobie?
Eee.
No ja nic nie słyszę.
Ja się palę, więc...
O.
Ale mnie chyba nie sięgniesz. To jest chyba Arek nad tobą.
Nie, pali się Arek przecież.
To, ja, to mnie podniosisz teraz, no.
No, no bo yy, wolę cię podnieść teraz, żeby zanim się spali jeszcze poprzedni.
Mnie teraz podpalili, więc są blisko mnie.
Okej, okej, okej.
Czekaj jeszcze chwilę może.
Kurwa, od razu mnie strzelił. Od razu. Instant.
Ale się nie palisz już.
O.
Think about this.
Palę się dalej, bo się nie zdążyłem ugasić.
No. Nie. U mnie się nie palisz.
Nie? Aha, okej.
No ale teraz wiedzą, że mamy nekromanta. I...
No i? Nie wiedzą gdzie.
No i będą siedzieć na moich zwłokach i mnie wykomią.
No, prawdopodobnie tak.
To nabijamy im te kwadraty, nie?
Mnie podpalili?
Okej. Leci kolejny. I tak już nie trafił, więc...
Kurwa, skocz!
X D. Nie, nie, nie podnoś mnie, nie podnoś. Nie podnoś. Maker, nie podnoś, już wracają do mnie, już wracają do mnie, już wracają do mnie, nie podnoś.
Nie chcesz tego rację zepsuć?
Nie no, ich tutaj trzech jest. Trzech jest w środku. Y, ustawił trapa, ustawił trapa na nomyzie. Ustawił trapa na nomyzie.
O.
Okej, a to znaczy, że palenia już nie mają.
No.
<laughs> Nie podnoś mnie.
Właśnie. Okej, to nie podniosę nawet.
Nie, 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 też mnie nie podnosi jeszcze.
Podniosę? Czemu nie?
No nie podnoś mnie teraz, nie, bo tam widzę, że ktoś jest, kurwa, na nomyzie widzę. Aha, palę się, dobra, to mnie podnoś, jak się palę, to podnoś.
No. No mówię przecież, że no to...
O, mnie też znowu palą. Ile, ile tych latarni tam jest? Du.
Czemu przestałeś?
Coś zeszło mi z tego.
Nie zdążę, już nie zdążysz, tak mi się wydaje.
Mogłem nie przeładowywać, to, to by nie wiedzieli chyba, że wstałem, ale... To, że tak wskoczył na mnie. Kutas.
Tam widzę człowieka.
Żyjesz!
<laughs> Nie! Przecież trapa na mnie ustawili ponoć. Nie, nie, podnoś mnie, nie podnoś mnie, na serio, nie, nie, umrę znowu, umrę znowu, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie!
<laughs> Dude, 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 ale on od razu się zepsuje, dawaj. Za późno.
Kurwa, wyjebał mnie, jest zaraz obok ciebie.
O!
Ja już permanentnie jestem. No czekaj tam.
Co? Ale co? Słucham? Nie! Nie! Maker, nie rób tego! Nie!
Dude, mogłeś już z tego fanningu strzelać.
A!
A nie, ej, teraz wejdź, wejdź do środka i się zamknij tutaj.
Spek Spectre! Spectre!
No, wydaje mi się, że Fanning jest lepszy niż Spectre na ten zasięg. Ciekawe, czy oni skomitują tak bardzo, żeby aż cię zabić. Że possibly nie uciekną.
Ładuj może tego spektra.
Ej, to musisz kupić tak jeszcze z trzy minuty czasu, to wtedy oni zginą od czasu.
Tu.
Może oni nawet nie wiedzą, co się dzieje. Może oni mają tak tunnel wizję na morderstwa. Maker. Maker, I'm gonna fuck... Co ty robisz? Nie!
Obok ciebie, obok ciebie.
User disconnected from your channel.
I can't take it. My heart can't take it.
Nie możesz dać im też uciec, Maker.
Maker ich jeszcze pozabija, dude. O!
twenty-five hundred dollars?
O!
O?
Za murkiem przed tobą. Za tobą!
O nie.
Go Bornheim.
Oh, you fool!
Spectate.
Z headshota cię musiał zajebać jak Bornheim.
No ta, ta, trzecika mi walnął, no.
Trochę mu ułatwiłeś, bo się obróciłeś w jego stronę.
Okej, tak, tak, obróciłem się do niego.
I byłeś ciągle na krabie, w trybie kraba.
Tak, tak, I, I was the crabo.
<laughs> Kurwa. Rubber banding.
Co, właściwie też...
Tu się tłucze ktoś z mele. Wchodzisz od razu? Dobra, to ja też. <gasps> Kurwa! Jeszcze byłem zlokowany w animacji wchodzenia po drabinie. Akurat wy wyszedł po mnie. Czy nie wiem, czy po mnie. On był tam z prawej, nie tutaj. Wejdź może do drugiego budynku i od góry wejdź. A. Never mind. Dawaj, szybko, na, szybko się ulecz, a potem mnie podnieś. A ja spadłem! Zeskoczył chyba, nie? A nie, slagi ma. Z góry, ze slagów. O kurwa, Maker. Ty morderco.
Grubo, Jezu.
To co, Gravesy?
Kurwa, umrę na T. Na I, zaraz.
Co? Co ci się stało?
Nie zdążyłem się zabandażować w czasie, bo mnie Meathead, Meathead wyjebał w miejscu, gdzie nie powinien mnie dotknąć dwa razy. Mnie uderzył. A wszedłem do basementu, żeby się zabandażować i chyba dwóch armorerów, tak?
What the fuck?
Po prostu unluckiest man alive.